Szanowni Państwo. O, przede wszystkim dziękuję za zaproszenie. O, nie czuję, udam, muszę przyznać, że nie czuję się jakoś specjalnie odważny tym, że do Państwa przychodzę. To nie... E, oczywiście mówimy o trudnych e, tematach, mówimy o tematach, e, które budzą obawy, ale e, czuję się spokojny, ponieważ e, nigdy nie powiedziałem Państwu nieprawdy. Jeżeli ktoś twierdzi inaczej, ufam, że robi to, e, mija się z prawdą bez udziału swojej świadomości.
A może nie wchodzić na temat.
Więc to jest, e, więc tutaj e, wydaje mi się, że to jest, to daje mi pewien spokój e, w rozmowie z Państwem. E, zostałem upoważniony do tego, żeby z Państwem rozmawiać, e, nie dlatego, że pełnomocnik rządu lekceważy Państwa obecność, tylko dlatego, że nie byliśmy poinformowani o tym, że dzisiejsze spotkanie, dzisiejsze posiedzenie będzie miało udział, będzie miało charakter pewnego politycznego, bardzo mocno politycznego wystąpienia z udziałem parlamentarzystów. I, i oczywiście nie uchylam się od debaty. Chciałbym, żebyście Państwo dobrze mnie zrozumieli. Nie uchylam się od debaty politycznej. Jestem przekonany, że pełnomocnik rządu również się od tej debaty nie uchyla i z pewnością będzie ona miała swój ciąg dalszy w Sejmie, jak się spodziewam. Ale nie będę się odnosił do pytań, wątpliwości zgłaszanych przez parlamentarzystów, dlatego że Państwo jesteście właścicielem mojego czasu, a nie parlamentarzyści podczas dzisiejszego spotkania. Tak więc oczywiście z pełnym szacunkiem, z pełnym szacunkiem dla polityków, z pełnym szacunkiem dla pana też posła Szymańczaka. Dzisiaj zostałem przez Państwa wezwany i stawiłem się na to wezwanie po to, żeby mówić o rozporządzeniu wydanym na podstawie artykułu dwadzieścia osiem i oczywiście wszystkich innych kwestiach, które Państwa interesują. Jestem tutaj po to, żeby wyjaśniać, jeżeli trzeba to do północy, tak jak już bywało podczas naszych spotkań, jeśli trzeba to później, dłużej, po to, żeby wyjaśniać wszystkie elementy, które wiążą się z tym, z tym rozporządzeniem. Wydaje mi się, że też bardzo dobrze, że spotykamy się przy okazji rozporządzenia artykułu dwadzieścia osiem, bo to wspaniale pokazuje pokusę, przed jaką chciałbym Państwa przestrzec. Tą pokusę, w którą idealnie wpisuje się transparent nie dla C P K, ustawiony zaraz za panią wójt, tak żeby zostało, i za panią przewodniczącą, żeby to zostało złapane przez, e, przez kamery.
Tam też jest.
E, tam też jest oczywiście, żeby można było złapać w drugą stronę, tak?
Na strzeleniu trzy.
Tak jest. E, I znakomicie wpisuje się gra wokół zatajenia naszego rozporządzenia. Szanowni Państwo, jeżeli to rozporządzenie nie znalazło się dostatecznie szybko na stronach R C L u, mogę wyrazić tylko ubolewanie. Mogę powiedzieć jednocześnie, że przed dzisiejszą Radą Społeczną, zanim Rada Społeczna się dzisiaj spotkała, to rozporządzenie już wisiało. Na, wisiało już na e, stronach R C L. I teraz, ale to jeszcze mało. W toku, w to, w toku e, konsultacji z jednostkami samorządu terytorialnego, które mają miejsce w ramach e, procesu legislacyjnego, miejscem do konsultacji z jednostkami samorządu terytorialnego jest Komisja Rządu, Wspólna Komisja Rządu i Samorządu. Ona oczywiście dostała tekst tego. Nie chcę su- sugerować złych intencji oczywiście, ale jeżeli komisja nie przedstawiła Państwu tego dokumentu,
Ale to nie komisja z nami.
jeżeli komisja jest, powtórzę jeszcze raz, komisja jest miejscem, gdzie rząd konsultuje z jednostkami samorządu terytorialnego swoje plany legislacyjne. Jeżeli ze strony komisji nie mam podstaw, żeby wątpić w to, że jesteście Państwo zaskoczeni, mogę wyrazić tylko swoje ubolewanie tym faktem, tak jak powiedziałem. Natomiast jeżeli Komisja Rządu, Wspólna Komisja Rządu i Samorządu nie uznała za stosowne, mówię tutaj niestety o stronie samorządowej tej komisji, nie uznała za stosowne przedstawić Państwu tego rozporządzenia, jest to kwestia, która wymaga wyjaśnienia. Jest to kwestia tym bardziej wymagająca wyjaśnienia, że musiała być świadomość tego, że samo pismo przewodnie Państwa nie interesuje. I tutaj wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, abyśmy pomimo natural, naturalna, naturalnego napięcia między naszymi po, o, miejscami i rolami, my jesteśmy tymi złymi, którzy w imieniu, działając w imieniu e, Rzeczpospolitej, mają przeprowadzić inwestycje. Państwo jesteście mieszkańcami, których e, terenów, które w czasie procesu inwestycyjnego muszą być w maksymalnym stopniu zaspokojone. To tak było od samego początku i to się nie zmienia. Pragnę jeszcze raz z całą mocą powiedzieć, Mamy świadomość Państwa wątpliwości i staramy się im, na ile to możliwe, wychodzić naprzeciw. Ale drugi przykład, gdzie źle rozumiane, źle rozumiane o, przeciwstawianie nas przeciwko sobie jest szkodliwe w mojej ocenie dla mieszkańców, dla interesów mieszkańców. To jest poruszona dzisiaj kwestia relokacji i to jest poruszona dzisiaj kwestia rozwoju, planów rozwojowych gminy. Tak, staramy się w pracach nad docelowo tak zwaną delimitacją lotniska maksymalnie uwzględnić Państwa plany. Tak, zamierzamy, działając we współpracy z państwem, bo sami nie jesteśmy w stanie tego przeprowadzić, ustalić, jakie są preferencje mieszkańców. Ilu z mieszkańców byłoby zainteresowanych ofertą tego poruszonego dzisiaj e, tematu zorganizowanej relokacji, ile mieszkańców, bo przecież nie, nie mówimy o przymusowych przesiedleniach, mówimy o ofercie dla osób, które są...
Trzy lata pan to robi. Cały czas mówię. Przepraszam za przerwanie. Trzy lata pan to robi. Pod publiczność. Dziękuję.
Wydaje mi się, że e, nie jesteśmy w stanie w sposób, który byłby dla Państwa zadowalający, zrobić tego sami, narzucając, że robimy relokację do miejscowości X dla tylu i tyle domów. Współpracujemy z, współpracujemy z, z gminą Teresin, współpracujemy z gminą Wiskitki. Zapraszamy do rozmów gminę Baranów. Zapraszamy tutaj do rozmów. Tutaj nie ukrywam, że to jest rzecz, która czeka na załatwienie. Rzeczywiście różnimy się z, z Radą Społeczną i tutaj pomimo tego, że mm, szanujemy się e, i to wydaje mi się już jest pewnym osiągnięciem, szanujemy wzajemnie swoje stanowisko, mamy inne podejście do kwestii tak zwanej, tak zwanej nowelizacji przygotowanej przez Radę Społeczną. Wiecie Państwo dlaczego? Dlatego, że pieniądze, które w naszej ocenie powinny trafić do osób, które mieszkają na mniejszych gruntach, które mieszkają na nieruchomościach, które byłyby w przypadku wywłaszczenia wyceniane niekorzystnie, Musielibyśmy, przyjmując, przyjmując e, wariant, który nam jest proponowany i zakładając, że oczywiście ilość pieniędzy, która jest na, e, przeznaczona na odszkodowania, nie jest niebosiężna, przeznaczylibyśmy w większym stopniu, niż tego wymaga sprawiedliwość, na odszkodowania dla osób, które mają duże posiadłości gruntowe.
A co to ma za znaczenie w wycenie?
To jest nasz... To ma... I tutaj dochodzimy do kwestii. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za e, wskazanie, bo to rzeczywiście i nie jest niczym nowym i od samego początku do samego końca nic tutaj się nie zmieni.
Wielkość.
Wyceny po cenach rynkowych stanowią punkt wyjścia przy, naby- przy nabyciach dobrowolnych. Jakie są ceny rynkowe? To oceniają rzeczoznawcy. Możemy stworzyć proces, możemy stworzyć wspólnie proces, postaramy się działać wbrew niektórym sugestiom w maksymalnie transparentny sposób. Możemy stworzyć proces, który zapewni Państwu bez, bezpieczeństwo w ocenie, że te wyceny, które są przeprowadzane, są uczciwymi wycenami. Niezależnie od tego, czy będzie to sto złotych, czy trzydzieści, czterdzieści, czy pięć, jeżeli jest taki, jeżeli stanie się taka wycena, tak? Nie mam, nie będę w tym miejscu, nie będę w tym miejscu wypowiadał się w zamian za miejsce rzeczoznawców. Nie taka jest moja rola. Myślę, że wszyscy mamy tego świadomość. Jeżeli chodzi o toczące się inwentaryzacje środowiskowe, mam, zwracam się do Państwa z gorącym apelem. Jeżeli ktoś usiłuje wejść bez Państwa zgody na Wasz teren, to nie czekajcie na opinię prawną, którą przedstawi, yy, przedstawi Wam yy, marszałek Zgorzelski. Taka osoba, która próbuje wejść na Wasz teren bez Waszej zgody, zasługuje na to, żeby wezwać policję. To jest prosty, to jest prosty komunikat. Jedyne, jedyne inwentaryzacje, które mogą się toczyć, aż do momentu stworzenia podstawy prawnej, którą jedną z podstaw prawnych będzie rozporządzenie. Ale chciałbym dokończyć tylko wątek, dobrze? To są osoby, które dokonują za zgodą, za zgodą mieszkańców. I chciałbym jednocześnie bardzo podziękować mieszkańcom, którzy wpuszczali, wpuszczali osoby przeprowadzające inwentaryzację na swój grunt.
Z tego co wiem, był jeden przypadek, jeden, słownie jeden, gdy po zrobieniu fotografii e, nastąpi, e, właściciel nieruchomości zażądał usunięcia fotografii i to nastąpiło w zgodzie, e, zgodnie z życzeniem, zgodnie z życzeniem e, właściciela. Dlaczego? Bo takie jest prawo. To nie jest nasza, to nie jest nasza dobra wola, to są po prostu obowiązki, które wynikają na, dla nas z przepisów prawnych. Kolejny temat. E, kolejny temat, program dobrowolnych nabyć. Szanowni Państwo, rozporządzenie, które jest procedowane obecnie i do którego, tak jak powiedziałem na początku, macie Państwo dostęp na stronie Rządowego Centrum Legislacji i do którego, które powinna Państwu udostępnić Komisja Rządu i Samorządu.
Dzisiaj o trzynastej trzydzieści siedem zostało umieszczone na stronie.
Tak. Które powinna Państwu, powtórzę jeszcze raz, które powinna Państwu udostępnić Komisja Rządu i Samorządu e, Terytorialnego, a nie sam, e, a nie sam e, e, Pismo Przewodnie.
Ale to już jest Holandia, typowa Holandia.
Nie, to nie jest Holandia. To jest po prostu, chcemy dla Państwa, chcemy, chcemy z Państwem, e, chcemy z Państwem współdziałać, ale chcemy też, chcemy też, żeby e, nie było tak, że każde wyjście, każde wyjście e, naprzeciw Państwa interesom było traktowane e, przeciwko nam. A tak nie chciałbym, żeby było traktowany fakt, że konsultacje społeczne, które zwykle mają miejsce po opinii, po opinii rządowej Komisji Rządu i Samorządu, po w uzgodnieniach międzyresortowych, żeby takie konsultacje, żebyśmy byli oskarżani na tym etapie, że Państwa czymś zaskakujemy. Nie chcemy Państwa zaskakiwać. Oczywiście nie jesteśmy, na pewno popełniamy błędy i na pewno będziemy popełniać błędy, niezależnie od tego, jak profesjonalnie, jak profesjonalnie ten projekt będzie prowadzony. Natomiast o to, o co chciałbym zaapelować do Państwa, to aby w każdym przypadku, gdy widzicie Państwo, że coś Was niepokoi, żebyście od razu sygnalizowali to, czy za pośrednictwem Rady Społecznej, czy, za poś- czy bezpośrednio do spółki, czy do biura pełnomocnika. Jesteśmy po to, żeby wyjaśniać te wątpliwości. Tak jak dzisiaj przyjechałem tutaj nie dlatego, żeby być tarczą, tylko dlatego, żeby mieć możliwość wyjaśnienia wszelkich, wszelkich nieporozumień, które ufam, że e, o, mogą pojawiać się wokół, wokół tego projektu, a których chciałbym uniknąć. Bo jestem przekonany i wierzę, że można ten projekt przeprowadzić w taki sposób, aby mieszkańcy nie czuli się ofiarami, tylko uczestnikami tego procesu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana marszałka Tomasza Struzika.
Proszę Państwa, ja tutaj jednak muszę pewne rzeczy sprostować. Otóż znaleźliśmy się tutaj dlatego, że Rada Gminy Baranów została zaniepokojona faktem pojawienia się tego projektu rozporządzenia, którego nikt nie widział, tak? No przecież to nas dzisiaj tutaj przywiozło. Proszę Państwa, jestem wiceprezesem Związku Województw Rzeczpospolitej Polskiej i zasiadałem w Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu, bo robimy to rotacyjnie. Znam metodologię pracy tego ciała. Otóż tylko dzięki przytomności umysłu sekretarza Związku Gmin Wiejskich, pana Leszka Świętalskiego, my wszyscy zostaliśmy poinformowani, że taki dokument w ogóle ma się tam znaleźć. I cytuję pierwsze zdanie z pisma pana ministra Horały. W związku z przekazaniem do Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu Terytorialnego do zaopiniowania projektu rozporządzenia Rady Ministrów w sprawie gmin, na terenie których stosowane będą szczególne zasady gospodarowania nieruchomościami, planowania i zagospodarowania przestrzennego oraz realizacji inwestycji celu publicznego w zakresie Centralnego Portu Komunikacyjnego, uprzejmie wnosimy, i to jest klucz, o upoważnienie przez komisję, czyli nie komisja miała wyrażać tutaj opinię, zespołu do spraw infrastruktury do wydania opinii wiążącej w przedmiotowym projekcie. Co to znaczy? <clears throat> To znaczy, proszę Państwa, że nie cała Komisja Wspólna Rządu i Samorządu, gdzie są przedstawiciele rządu i przedstawiciele samorządu, debatuje nad tym rozporządzeniem, tylko wysyła się to do zespołu. Oczywiście tam są profesjonaliści, ale ich opinia jest ostateczna. O to wnioskował pan minister Horała. I to jest jawność, panie ministrze? To jest jawność. Pan powiedział <clears throat> przed chwilą, że obowiązkiem strony samorządowej jest poinformowanie zainteresowanych stron samorządu. Przedtem, że pan przeprasza, że na stronach Rządowego Centrum Legislacyjnego tego dokumentu nie było. No to jak jest? To wysłano do komisji, do kogo? Jak dokumentu nie ma na stronach rządowych.
Ja myślę, że posłowie powinni sprawdzić obieg tych dokumentów w tej sprawie. Bo mnie to wygląda po prostu na <clears throat> taką metodologię.
Jestem za.
Wysyła się pismo, wysyła się projekt rozporządzenia, spycha to się na zespół i po wielkiemu cichu załatwia sprawę. No proszę Państwa, to ma mało wspólnego z praworządnością, naprawdę. Więc jeżeli się posługujemy tutaj argumentami, to one muszą być prawdziwe. W żadnym momencie nie jest obowiązkiem części samorządowej Komisji Wspólnej informowanie czy przesyłanie dokumentów do konsultacji. To jest obowiązek strony rządowej, bo dokument jest rządowy, a nie samorządowy. Dziękuję.
Czy krótkie, krótkie ad vocem?
Bardzo proszę do rzeczy.
Tak, kró, krót, bardzo krótki ad vocem. Oczywiście, że tak, że e, konsultacje w ramach e, Wspólnej Komisji Rządu i Samorządu nie zastępują konsultacji społecznych. Co więcej, pojawiają się niekiedy, e, stanowią niekiedy zastęp, zastępstwo konsultacji społecznych w przypadku, gdy chodzi o niektóre, e, o niektóre projekty. Natomiast nie zmienia to fakt, nie zmienia to faktu, że zarówno w zespole, jak i w przypadku, jak i w przypadku obrad, obrad Komisji Plenarnej zasiadają tam przedstawiciele samorządu i stanowisko Komisji Rządu i Samorządu to jest stanowisko, które jest wypracowywane wspólnie ze stroną samorządową. I to tylko chciałem podnieść, żebyśmy obaj byli na tej samej stronie.
Ale nie było do konsultacji przesłane.
trzydzieści, tak. Ale jest, jest, dostęp, jest dostępne, więc jeżeli Państwu zależy na tym, żeby wydrukować i przesłać, oczywiście to zrobimy, tak?
Dobrze, że, dobrze, że zdążyłem. Mieliście dwie i pół godziny.
W dniu szesnastego lutego tego roku yy, od Państwa przyjechało dziewięć osób, przedstawicieli. Ja rozumiem, że Pan jest prezesem i nie, nie rekrutuje tych osób, ale proszę mi wierzyć. Na żadne pytanie, jakie były zadane, była Rada Gminy, przedstawiciele Rady Społecznej, pani mecenas. Było nas y, dużo zainteresowanych osób, oczywiście z tego terenu. Nawet na jedno pytanie dziewięć osób nie udzieliło nam odpowiedzi. Proszę pana, to jest skandaliczne, że przysyła pan nam osoby zupełnie nieprzygotowane, y, znające pytania, które się powtarzały, bo te pytania się powtarzają. Trzy, trzy, które się powtarzają cały czas.
Nawet zadanie nie ma.
Kiedy, gdzie, za ile. Ni- na nic nie potrafią odpowiedzieć. Co więcej, była prezentacja relokacji.
Proszę, proszę Państwa, może nie wszyscy wiedzą, że relokacja ma być przeniesiona w miejscowości Żaby. Czyli bezpośrednio za siatką lotniska mają ludzie, ludzie mieszkać bezpośrednio tam, gdzie startują ludzie. Tak państw, państwa pracownicy przy, przygotowali relokację. Tłumacząc nam, że ze względu na przywiązanie się tutaj do miejscowości, żeby gminy nie zmieniać. No, szanowni Państwo, no, raczej nikt nie zaśnie przy siatce lotniska, gdzie samoloty startują i lądują.
Pod linię czterysta K V.
Bądźmy realistami. Co do badań, jeszcze tutaj też dzisiaj kilkakrotnie padało stwierdzenie na temat badań. W dniu piątego lutego pan prezes Dębski, zadawaliśmy mu wnikliwe pytania na temat właśnie badań przeprowadzanych na terenie. Odpowiedział nam z ironicznym uśmieszkiem: i tak przeprowadzimy te badania, i tak przeprowadzimy. Piąty, dziesiąty się nie zgodzi, trzydziesty się zgodzi. No szanowni Państwo, nie możemy tak do siebie podchodzić. No, z ironicznym uśmiechem i tak to zrobię, i tak to zrobię. Bez żadnych przepisów, bez ustaw, bez niczego. Naprawdę, panie prezesie, skoro jest pan prezesem spółki, jak każdy szef w firmie, proszę wymagać od pracowników i jeżeli mają przyjeżdżać, proszę wysyłać kompetentne osoby. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ja mam tylko krótkie pytanie do y, Pana Prezesa. Panie Prezesie, bardzo się cieszę, że Pan powiedział, że jak ktoś wejdzie do y, Państwa na... to należy wzywać policję. Ale ja mam jedno pytanie. Czy spółka poinformowała mieszkańców, że takie próby wejścia, czy takie próby y, wykonania inwentaryzacji będą przeprowadzane, bo chyba wypada spytać gospodarza terenu, y, że będą prowadzone prace inwentaryzacyjne. Dziękuję.
Pani Przewodnicząca, chciałem rozwiać swoje wątpliwości, o których mówiłem wcześniej. Panie Prezesie, czy prawdą jest, że chcecie uszczuplić grunty Instytutu Hodowli i Aklimatyzacji Roślin oraz Instytutu w Chudzienku na rzecz alokacji? A alokacja w Żabach, to chcecie ich przenieść, tych ludzi stąd pod czterysta K V. Proszę mi rozwiać te wątpliwości, bo wiem, że zostały z tych instytucji pisma, które protestują przeciwko temu, co powiedziałem.
To, co mogę potwierdzić na dzień dzisiejszy, to rzeczywiście szukamy dla, żeby móc przedłożyć mieszkańcom okolicznych terenów ofertę, którą zaakceptują albo nie. Szukamy gruntów należących do Skarbu Państwa i szukamy różnych gruntów, które należą do Skarbu Państwa. Jeżeli takich nie znajdziemy, Będziemy musieli, jeżeli, będziemy musieli po prostu albo wykupywać, albo konstruować inną ofertę, która będzie dla mieszkańców akceptowalna i taka jest odpowiedź, wydaje mi się, precyzyjna. Na pewno nie będzie, jeszcze raz chciałem powiedzieć, bo to czasem umyka, na pewno nie zamierzamy nikogo nigdzie na siłę przenosić. Dziękuję bardzo.
Pani sołtys, dowiedziała pani się tyle, ile dowiedziałem się ja.